Szanowni Państwo, współczesny świat stał się zależny od ogromnej ilości materiałów, takich jak cement, żelazo, aluminium, plastik. Nawet najbardziej wydajne procesy produkcyjne i najwyższy stopień recyklingu mogą nie wystarczyć, aby powstrzymać ten rosnący popyt na materiały. Rodzą się zatem pytania, jak daleko jeszcze zamożna część świata posunie się w konsumpcji? Czy dalszy wzrost zapotrzebowania na te materiały wiąże się z prawdziwym wzrostem jakości życia? Jakie znaczenie nie tylko dla środowiska, ale również dla ekonomii ma powszechne upodobanie do gromadzenia rzeczy? Czy możliwe jest bogactwo bez konsumpcji? Na te i inne pytania odpowiada profesor Wacław Smil w swojej najnowszej książce Tworzenie bogatego świata. Światowy bestseller polecany przez Billa Gatesa. Tworzenie bogatego świata. Perspektywy w ekonomii, przemyśle, środowisku. Polecam. Dorota Siudowska-Mieszkowska, Wydawnictwo Naukowe PWN.